Witam wszystkich, to jest wideo odpowiedź dla wybuchających beczek, czyli Krzyśka, którego pozdrawiam bardzo serdecznie. A zatem dzisiaj o maturze, no bo jakby nie było, jutro zdajecie język polski podstawowy. Moja rada do Was, jako szanujący się nauczyciel, nie panikować. Dlaczego? Bo według mnie to nie jest żadna hańba nie wpasować się w klucz. No bo skąd my mamy wiedzieć, co autor miał na myśli, skoro sam autor mógł wcale tego nie mieć na myśli? Podobno o świętej pamięci Wisława Szymborska podchodziła do matury i pisała interpretację swoich własnych wierszy i nie miała 100% i w ogóle nie wpasowała się w klucz. Ja, będąc w klasie humanistycznej, gdzie zdawałam rozszerzony polski i rozszerzoną historię, z podstawy z języka polskiego miałam 69%. Ktoś by się mógł załamać, no ale cóż, no nie wpasowałam się w klucz. Następnie mamy matematykę. No niestety nie mogę się wypowiedzieć co do matematyki, bo jej sama nie zdawałam. No ale tak wydaje mi się, że podstawowa matematyka nie powinna być jakaś trudna. Skoro mamy tablice matematyczne, mamy kalkulator, w sumie mamy wszystko, co moglibyśmy mieć, no to tylko trzymać kciuki i ja uważam, że będzie dobrze. No i zbliżamy się do angielskiego, czyli do mojego przedmiotu. Każdy nauczyciel powiedziałby wam, no bo X jest najważniejszy. No ja nie uważam, że angielski jest najważniejszy, ale angielski jest bardzo ważny. I teraz do samej matury z języka angielskiego zostało jeszcze trochę czasu. Bodajże 10 maja będziecie zdawać? Ale mogę wam udzielić kilku rad, które mogą wam pomóc w jakichś takich ostatnich przygotowaniach się. Ogólnie rzecz biorąc, też nie możemy panikować. Tak na dobrą sprawę, ja radziłabym wam przede wszystkim popracować nad umiejętnościami pisania. Bo same umiejętności pisania, te 15 punktów na podstawie i 18 punktów na rozszerzeniu, to jest 30% całego egzaminu. Więc według mnie wypadałoby jak najlepiej napisać to, bo do tego też najłatwiej się przygotować. A więc co musimy zrobić? Na pewno mieliście repetytorium, więc proponuję przejrzeć wszystkie, wszystkie części pisemne w repetytorium. Dokładnie. Jakiego słownictwa możemy użyć, jakiego nie używać, po prostu to sobie powtórzyć jeszcze na parę dni wcześniej. A jeżeli zdajecie rozszerzoną maturę, to możecie na przykład zajrzeć na mojego bloga, w którym napisałam, jak pisać rozprawkę za i przeciw i jak pisać rozprawkę opiniotwórczą. Zaznaczam, że cały tekst jest po angielsku, ale powinniście sobie poradzić. Także tu poniżej jest link do mojego bloga i tam jest przykładowa rozprawka taka i taka, gdzie możecie zobaczyć różnice. No i tam daję również wskazówki, Jak te dane dwie rzeczy pisać. Natomiast jeśli chodzi o całą resztę, czyli o czytanie, no albo trafimy, albo nie trafimy w tekst. Natomiast możemy się troszeczkę przygotować, jeśli chodzi o słuchanie. Swego czasu robiłam filmik, w którym pokazywałam Wam totalnie za darmo stronkę ELLLO, czyli English Listening Library Online bodajże, gdzie można sobie właśnie słuchać różnych tekstów, różnych akcentów, gdzie jest transkrypt do każdego tekstu, gdzie są zadania do każdego tekstu, właśnie zadania między innymi, jak się okazuje, maturalne, czyli przede wszystkim multiple choice, czyli wybór jednej z trzech lub czterech odpowiedzi. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że zostało nam mało czasu, ale wciąż możemy ten czas wykorzystać powiedziałam. Wciąż możemy ten czas wykorzystać owocnie. Więc ja proponuję Wam wejść na tą stronkę, na ELLLO, znowu będzie link poniżej, albo do mojego filmiku, tam jest napisane jak, znaczy tam jest cały filmik o tym, jak się posługiwać tą stronką, albo, moi drodzy, po prostu wejść na tą stronę i wziąć się za słuchanie. A po co? Żeby jeszcze się osłuchać na te paręnaście dni przed maturą, jeszcze się osłuchać różnych akcentów, porobić sobie różne zadanka, przy okazji pouczyć się słownictwa, bo słownictwo też Wam się przyda do pisania na przykład do matury ustnej. Także cała ta strona jest naprawdę rewelacyjna, w ogóle jest rewelacyjna na cały rok nauki, ale już na 2 tygodnie przed maturą jest naprawdę dobra, bo pomaga jednak może w takim osłuchaniu się, może też trochę uspokojeniu się, jeśli chodzi o część słuchania. Swego czasu też miałam filmik o tym, jak uczyć się słownictwa i polecałam Wam program Interlex. Interlex jest też darmowy, tylko wymaga niestety pracy, ponieważ trzeba samemu sobie stworzyć bazę słów, no i potem się tej bazy uczyć. No to wiem, że zostało mało czasu, że tak powiem, jest 15, a tak naprawdę 14 działów na maturze, z których obowiązuje Was i ustna, i pisemna. Także jeżeli Wam się chce, jeżeli macie czas, albo jeżeli macie znajomych, możecie, że tak powiem, razem się skupić i każdy zrobi jeden dział i będziecie mieli piękne słownictwo. Na jakiej zasadzie to działa, też jest filmik poniżej, możecie zobaczyć. Także to są moje rady, jeśli chodzi o maturę z języka angielskiego, która jest dopiero 10 maja. Natomiast cała reszta na pewno dacie sobie radę. Grunt to jest nie panikować i grunt, tak jak powiedział Krzysiek, nie ściągać. Nie opłaca się ściągać. Jeżeli Was przyłapią, koniec. Poprawka w sierpniu albo i później. Także lepiej nie ściągać. Szczególnie, że tak na dobrą sprawę nawet nie wiadomo, z czego tą ściągę zrobić, no. Ponieważ wszystko obowiązuje. No to równie dobrze trzeba by robić ściągę ze wszystkiego. Albo zrobić tak, jak Krzysiek powiedział, zrobić sobie ściągę po prostu, żeby sobie powtórzyć, a potem z niej nie korzystać i na wszelki wypadek spuścić ją w klopie jeszcze przed maturą, żeby przypadkiem Was nie rozkojarzało to, że macie ją w ręce i w każdej chwili może Was ktoś przyłapać. Tyle jeśli chodzi o mnie. Trzymajcie się, będę trzymać kciuki za Was jutro. W poniedziałek i wtorek wręcz pilnuję na sali, także będę trzymać też za moich uczniów na sali. No i co? See you next time! Bye!